Broken arm and people always trying to spend my time. Collagen injections injected right into my mind.
Cześć, witam serdecznie wszystkich widzów Zjednoczonych Republik Grania. Ja jestem Rock, to jest Battlefield 3, a to jest wrogi przeciwnik. Ach, a widział ktoś kiedyś niewrogiego przeciwnika? To jest mapa, która nazywa się Wake Island. Wake Island to jest mapa, która trafiła do nas wraz z dodatkiem Back to Karkand i zaufajcie mi... What the hell? A, ktoś go załatwił. I jest kompletnie niemożliwa do rozegrania w innym trybie, poza tym właśnie, czyli Team Deathmatch. Team Deathmatch nawet da się tu pograć, chociaż i tak jest ciężko. Straszna rzeźnia na każdym kroku. Zaraz, zaraz. Ach, tam jeszcze jeden był? Tak, nie zauważyłem gościa. No ale przynajmniej jeden za jeden to nie jest tak źle. Zobaczymy, czy da się... Rany boskie. Okej. Posiedźmy tutaj przez chwilę w spokoju. Gdzie są ci wrogowie? Bo totalnie się pogubiłem. Respawn na każdym kroku. No zobaczymy, czy ta mapa nadaje się do pokazania w ogóle. No ja używam dosyć bardzo, bardzo, powiedziałbym nawet, nieprzyjemnej snajperki. Ukryjmy delikatnie sobie ten czat, bo tu się dużo rzeczy dzieje, które nas nie interesują za bardzo. I spróbujmy jakoś posnajpować, pokampować uroczo. Ostatnio dużo mapek rozegrałem w takim bardzo dynamicznym trybie. Dzisiaj postanowiłem troszkę zwolnić. Coś tam widziałem. Jest! Dobrze zerknąłem przez krzaki. Tam nasi. O! Ale błyskawiczny koniec tej rozgrywki. To nic, widzimy się zatem po krótkiej przerwie, która dla was będzie tylko mignięciem.
Hej, hej, witam ponownie. Powiem wam, że jednym z najważniejszych, jeżeli się gra snajperem na takiej mapie, to jednym z najważniejszych punktów programu jest znalezienie dobrego miejsca do prowadzenia ognia. Jak już się to zrobi, to jest fajnie i mieliście to okazję zobaczyć w poprzedniej rundzie. Natomiast zanim się to zrobi, i na przykład ja jestem w takiej sytuacji teraz, no to jest krucho, bardzo krucho, bo tu z każdej strony pojawiają się przeciwnicy. Na przykład tutaj. I ciężko cokolwiek w tej sprawie poradzić. A że nie mam sojuszników w pobliżu, to całkiem możliwe, że zaraz zaczną mi się tu wrogowie spawnować gdzieś w okolicy. Dobra, na razie jesteśmy spokojni i bezpieczni. Aha! Chciał mnie nożem załatwić i to był jego błąd. Kurczę, no nie ruszę się stąd. Nie odważę się ruszyć stąd. Okej, mamy sojuszników w pobliżu. Wiem, że dzisiejszy tryb rozgrywki będzie bardzo kamperski. Uuu, jak niezdrowo dostać w plecy z M16A3. Będzie bardzo kamperski, ale czemu nie? Od czasu do czasu i taki mi sprawia przyjemność. <laughs> Nawet bardziej niż częściej, często dosyć taki tryb rozgrywki. Kiedyś bawiłem się tylko w ten sposób. Lubię odchody. Ach, kurczę. Ale od czasu do czasu lubię też pograć szybciej troszkę. A dzisiaj taki dzień nie jest. Kurczę, zaraz się skończy ta mapka. Nie jest tu wesoło. Przegrywamy. Oj, i to ostro. O! Z której strony on się pojawił, łajdak? No nic, zobaczymy jeszcze jedną rundkę w takim razie. Hej, hej, witam ponownie. No i nadal poruszamy się w poszukiwaniu zgrabnego punktu, z którego moglibyśmy ostrzeliwać przeciwników. To jest niezły punkt. Ale to przypadek czysty. Rzućmy im tam granata, ich tam chyba było kilku, co? Tak. Granat się zmarnował. O, tu ktoś lepiej się posłużył granatem niż ja. Przygwożdżenie z mojej strony, nie trafiłem kolesia. Źle oceniłem kierunek. O, idą tam jeszcze jedni z naprzeciwka. Granat przyleciał, ale chyba trochę daleko ode mnie. Ten prosto pod nogi, szlak! Okej.
Och! Spostrzegawczy strasznie facet jest, który mnie tutaj dopadł. Nie można się za bardzo ruszać na tej mapie. Ja, szczerze mówiąc, jestem pełen uznania dla ludzi, którzy tutaj grają bardziej dynamicznie niż ja. Ja po prostu brakuje mi umiejętności, żeby się tu bawić dynamicznie. To co do tego nie ma cienia wątpliwości. Okej. Tam ktoś się wychylił, ale to nasz. Strasznie te mapy w trybie Team Deathmatch są ograniczone. I jeszcze, wiecie, jak jest dużo terenów zabudowanych, gdzieś wewnątrz budynków można się schować, to jest zabawnie nawet. Natomiast jak jest dużo takich terenów otwartych jak tutaj, no to bywa niewesoło. Kurczę pieczone, no co jest grane? Wydawać by się mogło, że trafiłem obu, ale żaden nie zginął. No. Ajajaj. Ale jest szansa, że wyłonią się z tych drzwi. Oj, oj, oj. To miałem szczęście. Ach. Ktoś go dopadł tuż przed moją lufą. Dobra, nasi tutaj. Trzeba by przeładować tą pukawkę. I mieć nadzieję, że z tyłu będziemy w miarę bezpieczni. Aha! Tak jak myślałem. Tak jest. Będą się wychylali z tamtych drzwi. Uhuhu! Ale podchodzą pod lufę. A więcej szczęścia niż rozumu. To jest podstawa dobrej gry. <laughs> A ja cię kręcę, ale po oczach dostałem latarką. Fajne miejsce. No, już więcej ich tu być nie mogło, co? Kurczę. Za dużo tu naszych i trzeba spadać. Jak już za dużo ludzi jest w tej okolicy, to zaczyna się robić niewesoło. Bo zaczynają granaty przylatywać, ludzie są bardzo O ja cię, znowu koniec. No to widzimy się w następnej rundzie. To są strasznie takie straszne migawki. Ale to nic. Jak widzicie, ja jestem wyjątkowo powolny, jeżeli chodzi o mordowanie przeciwników. No ale cóż. Jakieś tam punkty zawsze wpadną. A ja się lubię skradać. Bardzo się lubię skradać. I od czasu do czasu właśnie w ten sposób gram w Battlefielda 3.
Ach. Jest następny. Teraz mam doskonałe miejsce. Znaczy w dobrym miejscu zacząłem zabawę. I ktoś go tam przełożył przez kolano. I to nie byłem ja. Mam wrażenie, że jakiś snajper dostrzegł. Ale zobaczymy. Mam bardzo, bardzo dobre krzaczki. Och. Były dobre, ale... Okej. Udało mi się przeżyć. To już nie są dobre krzaki. Jest kilka fajnych miejsc, które tylko trzeba się nauczyć. Ja też nie wszystko jeszcze pamiętam. To jest na przykład dosyć dobre miejsce. Tu byłem poprzednio. No ja cię kręcę. Oh. No, to jest dobre miejsce, ale niestety przeciwnicy z każdej strony mogą się pojawić. Wtedy już nie jest za wesoło. A tu jakieś kamienie. Czy to będzie dobre miejsce? Tak, o ile tu się przeciwnicy zdecydują wychylić. Na przykład ten się wychylił. Rzućmy tam granatem. Zobaczymy, jak ten granat sobie poradzi. Nie za bardzo sobie poradził. Tu nic się nie dzieje na tej skałce. Tam przeciwnicy biegli, ale chyba już nie żyją. Spróbujemy się tam przebiec. To może być fajne miejsce. Tak jest, jest fajne, bo widzę przeciwników. Aha, dobre miejsce, bardzo dobre miejsce. O, chciał mnie następny nożem załatwić. O! To się musiało w końcu stać. Może mnie ktoś zobaczył, może mnie jakiś czujnik zobaczył. Ale to jest właśnie w grach typu Team Deathmatch, szczególnie takich otwartych, to najważniejsze jest znalezienie dobrego miejsca, a nie bieganie jak wariat. Okej, ja wiem, że nie każdy lubi taki styl gry, ale moim zdaniem tutaj nie tylko chodzi o to, żeby zabić jak najwięcej ludzi, ale żeby przeżyć jak najdłużej bez zgonu. Zwycięża ten, kto zabije więcej przeciwników, to wiadomo, ale ta drużyna, która straci najmniej przeciwników, też ma dzięki temu większą szansę na przetrwanie. Zatem bez większych skrupułów bawię się w ten sposób. O, zemściłem się na kimś. A będą tędy szli. Dobra. Już się spawnują. Dwóch naszych załatwili. Słuchajmy kroków, może coś się uda.
Ach. No proszę. Aj, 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 aj. Chciałem zmienić broń, ale ten facet miał szybszą. To jest taki pistolet, właściwie pistolet maszynowy, nie wiem, czy można tak powiedzieć. To jest taki pistolet, który jest automatyczny. O, automatyczny? Dobrze mówię. Tam zaraz ktoś się wychyli, coś czuję. O ile ktoś mnie po plecach nie przejedzie za moment. Czekam, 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 czekam. Chyba nie dożył. Chyba nie dożył. Dobra. Z której strony mogą wyjść? I ze mnie żaden ekspert, jeżeli chodzi o prowadzenie walki. Refleksu nie mam za grosz. <laughs> I tyle. Ale dosyć dobrze sobie radzę z wybieraniem pozycji do tego, żeby ostrzeliwać wrogów. Tu zajęte wszystko. Spróbujemy jeszcze raz tą chatkę. Ona jest bardzo obiecująca. Tam facio wbiegł, ale chyba nie przeżyje. O! Faktycznie jest za mało, za dużo graczy, za mało tiketów na tą. I takie migawki dostajecie ode mnie dzisiaj. Ale cóż, taki będzie dzisiejszy program będzie bardzo dynamiczny. Poczekamy jeszcze, może jedną rundkę uda mi się jakoś w miarę przyzwoicie rozegrać. Ale koszmarny spawn point. Na szczęście wykazałem się odrobinę lepszym refleksem. A! Skubany ten koleś mnie chyba z 10 razy nożem zaciukał w tej grze. No cóż, wykazałem się lepszym refleksem, ale to mi się rzadko zdarza. <laughs> No słuchajcie, żeby wszystko było jasne, żeby nikt nie miał złudzeń co do moich zdolności. Jak powiedziałem wcześniej, u mnie refleks kuleje absolutnie. O, właśnie żeście mieli okazję to zobaczyć. Natomiast nie najgorzej sobie radzę z oceną tego, z której strony przeciwnicy mogą się pojawić i z której strony mogą iść. Ajajajajaj. No i tak, tego nie oceniłem zbyt dobrze. O rany, to będzie ciężka runda, coś czuję. Dopóki się nie uda znaleźć dobrej pozycji. A, dopadłem cię, zemściłem się za twoje niecne czyny. To nie jest dobre miejsce na spawn point. Nie ma nigdzie bliskiego punktu, w którym można się zgrabnie ukryć. Ale spróbujmy mimo to. Jak do tej pory nie próbowałem nigdy gdzieś w środku się ukrywać. Tu nie można. Fajnie by byłoby wskoczyć gdzieś tam na te belki. Fatalne miejsce jest tutaj. Okej, no tak. Fatalne, fatalne. W centrum się nie powinienem chować. Ale ten punkt, w którym się zespawnowałem przed chwilą. Kurde, znowu to samo? Nie, teraz z drugiej strony troszkę, no to dobrze.
Tam jeszcze są jacyś? Granat dymny. Co jest grane? Dałbym sobie jajka obciąć, że go trafiłem ze 3 razy. No fatalnie się zespawnował po prostu. Chciałby nożem za każdym razem. Nie ma tak lekko. Czasami się kurde nóż pośliźnie. Ale się zrobiło troszkę dynamicznie jak na... Dobra, przemieśćmy się trochę. Tu nasz człowiek padł, więc nie ma się co wychylać za bardzo. Ale spróbujmy tutaj. Są krzaczki. Ach, kurde, to jest rzeźnik. Ja pierniczę, on jest dobry, naprawdę. Absolutnie mnóstwo uznania dla tego gościa. Strasznie mnie tu... Ajajaj. SKS, to też jest dobra pukawka. Dużo osób używa tego. Ona wymaga kilku trafień. Co jest grane? O! Jednym strzałem w głowę dostałem. No cóż. Ja cię kręcę, co tu się zaczęło dziać? Trzeba uważać, trzeba szybko się poruszać, bo to jest po prostu... Nie mam zeza, trafiałem ciebie, to po prostu nieszczęśliwy zbieg okoliczności. No, żeby mnie tak obrażać na czacie. Straszne. Poproszę. I to dwóch naraz trafiłem, co za szczęście. Jak mówię, więcej szczęścia niż rozumu. To jest podstawa. Ach, koniec. Ojejku, dobra. Na razie wystarczy. Wystarczy przynajmniej tej mapki. Policzę sobie na spokojnie, ile minut mi zajęło to nagranie. Myślę, że niewiele, ze względu na to, że tutaj straszne są, to są straszne migawki. Ale myślę, że to też ciekawa forma rozgrywki. Tak czy inaczej, pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa!